To był dom, który został podzielony na dwie części taśmą klejącą biegnącą przez środek. Po drugiej stronie taśmy znajdowało się terytorium matki i córki, a po tej terytorium ojca. Surowo zabraniano komukolwiek przekraczać tę linię. Jeśli ojciec przypadkiem nadepnął na taśmę, matka natychmiast wybuchała gniewem. Popychała go i przewracała. Ojciec szybko wstawał i tłumaczył, że to stało się przez przypadek. Jednak matka wciąż go popychała. Jego pudełko z lunchem rozsypało się na podłodze. Matka całkowicie traciła panowanie nad sobą i rzucała w stronę ojca czymkolwiek, nawet ramką ze zdjęciem Lisy. Neil zdążył już zobojętnieć na takie kłótnie. Za każdym razem po prostu milczał i odwracał wzrok. Co więcej, za każdym razem, gdy ojciec nadepnął na taśmę, matka natychmiast wymieniała ją na nową. Nawet jeśli Lisa przypadkowo nadepnęła na taśmę, matka również ją karciła. Podczas posiłków matka i córka jadły smaczne potrawy, podczas gdy Neil dostawał tylko zupkę instant. Jego miejsce do jedzenia było bardzo małe. Nawet na schodach znajdowała się ściana z taśmy. Po kąpieli Neil musiał być bardzo ostrożny, by nie nadepnąć na linię. Kiedy wracał do swojego małego pokoju, a Lisa zauważyła, że jego klapki dotknęły klapek ojca, natychmiast się cofała, aby ojciec nie miał kolejnych problemów. Co dziwniejsze, matka stanowczo zabraniała Lisie rozmawiać z ojcem. Jeśli by się dowiedziała, dziewczyna byłaby skarcona. Lisa postanowiła, że zanim skończy osiemnaście lat, na pewno odkryje tajemnicę kryjącą się za tym wszystkim. Następnego ranka, gdy zobaczyła, że ojciec wychodzi, od razu pobiegła za nim. Dopiero z dala od domu mogła go pozdrowić. To niezręczne powitanie mogła wypowiedzieć jedynie poza domem. Po chwili spaceru Lisa zapytała ojca, dlaczego w domu jest taśma. Neil zamilkł na moment, a potem powiedział, że sam też tego nie wie. Być może kiedyś powiedział matce coś, od czego to wszystko się zaczęło, ale nie pamiętał co dokładnie, a matka nigdy mu tego nie wyjawiła. Po tych słowach Neil odszedł smutny. Jednak gdy czekał na czerwonym świetle, nagle ktoś mocno go popchnął.